Stres na weselu jest kompletnie normalny i nie da się wszystkiego zaplanować w 100%. Organizacja ślubu to gra zespołowa z wieloma ludźmi, których zachowań absolutnie nie przewidzisz. Wujkowi może nie smakować rosół, babci za głośna muzyka, może padać deszcz zamiast wymarzonego słońca. Wszystkich gości nie zadowolisz, ale to jest kompletnie normalne. Najważniejsze są wasze prawdziwe emocje, które pojawią się nagle i niespodziewanie. Ten spontaniczny śmiech, łzy wzruszenia, drżące ręce podczas przysięgi. Tego nie zaplanujesz w żadnym harmonogramie, ale właśnie te nieoczekiwane momenty sprawią, że wasz dzień będzie naprawdę wyjątkowy i autentyczny. Dajcie się ponieść emocjom, zamiast stresować każdy drobny szczegół.